Cześć, a dzisiaj poznasz moją opinię na temat makaronu Pastani. To jest makaron Capellini D'Angelo, czyli tak zwany makaron z przeznaczeniem głównie do dań kuchni włoskiej. Jeżeli zatem lubisz kuchnię włoską, lubisz makarony właśnie włoskie, no to tutaj taki, taki produkt będzie tutaj bardzo ciekawym wyborem i ciekawą propozycją w Twojej kuchni. To, na co warto zwrócić uwagę, no to jest to przede wszystkim szerokie zastosowanie tego produktu, ponieważ taki makaron doskonale sprawdzi się w połączeniu z różnymi sosami. Mogą to być czy to sosy pomidorowe, czy to na przykład sosy na bazie oliwy z oliwek. Też co po niektórzy lubią jeść taki Capellini D'Angelo, na przykład z sosami śmietankowymi, z warzywami, czy po prostu, po prostu z owocami morza. Jest to oczywiście wersja durum. Wygląd tego makaronu prezentuje się w taki sposób. Myślę, że tutaj jest to dość, dość solidnie widoczne. No i jeżeli chodzi o smak, no to ja sobie nie wyobrażam lepszego makaronu włoskiego właśnie do różnego rodzaju sosów i warzyw, tak? Jeżeli chodzi o przygotowanie, no to tutaj też w zależności od tego, jaki makaron lubicie najbardziej. Jeżeli jest to al dente, no to trzy minuty, jeżeli po prostu miękki makaron, no to będzie to cztery minuty. Ja tutaj generalnie w większości gotuję taki makaron przez cztery minuty, wtedy, wtedy po prostu najbardziej mi on smakuje, co również polecam i Wam. Jeżeli chodzi o gramaturę dwieście pięćdziesiąt gramów, no i to, na co jeszcze na pewno warto zwrócić uwagę, no to oczywiście jest to skład, jak i również wartość odżywcza. Jeżeli chodzi o składniki, no to jak sami widzicie, mąka z pszenicy twardej, no i produkt może zawierać również jaja. Co do wartości odżywczej, no to w stu gramach jednej porcji znajdziemy trzysta pięćdziesiąt cztery kilokalorie, dalej tłuszcz jeden przecinek pięć gramów, węglowodany siedemdziesiąt jeden gramów, w końcu nie jest to tajemnicą, że jest to makaron. No i generalnie makarony mają dość sporo węglowodanów, błonnik trzy gramy, no i sól, jak sami widzicie, poniżej zero przecinek zero jeden grama. No i jeszcze białko oczywiście dwanaście gramów, a zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą. No i jeżeli chodzi o sposób przygotowania, no to tak jak wspomniałem wcześniej, wystarczy po prostu zagotować wodę, dodać odrobinę soli. No i pamiętajcie, tutaj dość istotna kwestia jeszcze o proporcjach, czyli jeden litr wody na sto gramów makaronu. Następnie dodajecie do gotującej wody po prostu stopniowo ten makaron, no i gotujecie właśnie przez około cztery minuty. Pamiętajcie też, żeby to robić na słabym ogniu, no i mieszać po prostu to od czasu do czasu.
żeby gdzieś tam Wam się ten makaron gdzieś tam nie skleił, nie przypalił, tak? Wtedy po prostu po ugotowaniu takiego makaronu go odcedzacie, spłukujecie wodą, no i tak naprawdę już taki makaron będzie gotowy do podania, tak? A zatem tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o ten produkt. Ja tutaj wystawiam notę osiem i pół na dziesięć. Bardzo dobry produkt, cena również atrakcyjna w sklepie, a zatem myślę, że jak najbardziej warto zdecydować się na zakup makaronu Capellini D'Angelo Pastani Durum. A zatem to by było wszystko. Ja zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem i do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie uczyniłeś. A póki co to tyle, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.